Rozdział 4. Dotarł do osady koło południa. Szedł wolno, bo było dużo śniegu, a on był wygłodzony i bardzo osłabiony. To, co ukazało się jego oczom, przeszło wszelkie wyobrażenia. Oczekiwał kilku starych chat na polanie otoczonej lasami, a tu zobaczył warownię, jakby wyrwaną ze średniowiecza. Myślał, że ma halucynacje z głodu i zmęczenia, ale gdy podszedł do palisady i dotknął ściany z bali, uwierzył jak niewierny Tomasz, że to wszystko jest prawdziwe. Wtedy też ktoś z góry krzyknął do niego. Hej ty, czego tu szukasz? Nic nie mamy dla ciebie, ani nikogo nie wpuszczamy do środka. Odejdź! Krzyknął mężczyzna, trzymając kuszę w rękach. Mariusz przez moment zwątpił, czy trafił w dobre miejsce. Przecież jego duchowi bracia są apolityczni i nie biorą broni do ręki, a tu widzi takie coś. Chyba naprawdę tylko śmierć go czeka. Opadł z sił, ale po chwili pomyślał, że chociaż zacznie rozmowę. Może go pokierują do innej osady, w której mieszkają prawdziwi bracia. Przepraszam, że niepokoję, ale szukam moich braci w wierze, świadków Jehowy. Podobno tu gdzieś mieszkają. Ja nazywam się Mariusz Marchewka. Bracie Mariuszu, to naprawdę ty? Zapytał Tymoteusz, trochę zmieszany i zawstydzony. Tak, to ja. Tylko teraz mam brodę i ciężko mnie poznać. Faktycznie, głos jest ten sam. Choć ciebie samego bym nigdy nie poznał. Jestem Tymoteusz Marczak. Byłem starszym zboru, gdy nas odwiedziłeś. Poczekaj chwilę, porozmawiam z resztą, czy zgodzą się ciebie wpuścić. Żonie powiem, by przyniosła ci coś do jedzenia. Sara szybko coś przygotowała i wyniosła na zewnątrz. Ona również dobrze pamiętała brata Mariusza, ale teraz nie była w stanie go rozpoznać. Zapamiętała go jako bardzo przystojnego i zadbanego mężczyznę. Wiele sióstr dawało go za wzór swoim mężom, by również dbali o siebie tak jak on. A teraz chciało się jej płakać, widząc, w jakim jest stanie. Podprowadziła go pod bramę, gdzie było niewielkie zadaszenie i ławka. W trakcie rozmowy otworzyły się drzwi i zaproszono gościa do środka. Wewnątrz zobaczył trzy gospodarstwa, dwa stare drewniane domy i na końcu jeden murowany, piętrowy. Zaprowadzono go do ostatniego, w którym mieszkała rodzina Kowalskich. Mieli dwa wolne pokoje od czasu, kiedy siostra Kazia z mężem poszli do więzienia, a bliźniaczki nie wróciły do domu. Mariusz, cały skostniały, w ciepłym domu poczuł, jakby się roztapiał i wręcz bał się, że zaraz zniknie. Od tak dawna nie był w ciepłym pomieszczeniu. Coś, co kiedyś było normalnością, teraz stało się luksusem.
Zachciało mu się spać, ale wiedział, że musi się najpierw wytłumaczyć, co go do nich sprowadza. Bał się przyznać, że zrobił to w akcie desperacji, że chciał po prostu gdzieś przetrwać. Wiedział, że musi podać inny powód, najlepiej duchowy. Drogi bracie Mariuszu, co cię sprowadza w nasze strony? Grzecznie zapytał Tymoteusz. Kochani, przychodzę do was z misją. Obecny system się wali i bracia, którzy byli w biurze oddziału, a teraz pracują w konspiracji, słysząc o waszej osadzie, wysłali mnie do was. Chcą, bym pomógł wam stworzyć na nowo zbór. Teraz rząd jest skupiony na walce z rebeliantami, dlatego przestał tak mocno ścigać osoby wierzące. Mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi, że organizacja Boża ciągle dba o was i o wasze potrzeby duchowe. Tak, oczywiście, powiedzieli wszyscy jednym głosem. Będę chciał wam przedstawić plan działania, ale może jutro, bo dziś jestem bardzo słaby i zmęczony. Szukałem was przez wiele dni. Tułałem się i głodowałem, ale najważniejsze było dla mnie, by tutaj dotrzeć i zaopiekować się wami. W tej chwili potrzebuję trochę snu, ale jutro wszystko wam objaśnię. Oczywiście, kochany bracie, zaraz przygotuję ci pokój, powiedziała Natalia i pobiegła do pokoju zmienić pościel. A może chciałbyś się najpierw wykąpać? Zapytała Sara, patrząc z lekką dezaprobatą na Mariusza, który od wielu tygodni się nie mył, nie mówiąc już o braniu większej kąpieli. Widać też było, że nie miał możliwości prać swoich ubrań. Dobry pomysł, bo faktycznie nie miałem sposobności się wykąpać. Chętnie wymoczę swoje zbolałe ciało. A ja w tym czasie poszukam ci czystych ubrań na przebranie, zaoferował się Marek. Mariusz, leżąc w wannie, rozmyślał o tym, że jego kłopoty chyba powoli się kończą i że wraca do gry. Z każdą minutą przybywało mu nowej energii i obmyślał plan, który pozwoli mu być najlepszym z najlepszych. Tymczasem mieszkańcy zaczęli się zastanawiać nad tym, co powiedział Mariusz. Najbardziej podekscytowana była Kasia, która zaczęła wychwalać organizację za troskę o nich w tak trudnych chwilach. Przy okazji wypomniała reszcie wcześniejszy brak wiary w przywódców duchowych. Wieczorem, gdy Kasia została sama z mężem, zwróciła mu uwagę, że ma teraz ogromną szansę na awans społeczny w zborze. Spełnią się ich marzenia o zostaniu kimś ważnym w jego strukturach. Muszą zrobić wszystko, by brat Mariusz najbardziej im zaufał i wyznaczył Marcina na swoją prawą rękę.
Zaczęli roztaczać między sobą wizję wspaniałej przyszłości, zapominając na chwilę, że przecież nic się nie zmieniło. Rzeczywistość wciąż była taka sama. Religie nadal są zdelegalizowane i wszelkie struktury wyznaniowe będą niszczone w zarodku. Ale Szulce już widzieli w swoich umysłach nowy świat, upadek rządu i powrót religii. Armagedon nie był im już tak potrzebny jak wcześniej. Mogą poczekać. Rano Kasia przygotowała pyszne śniadanie i przybiegła z nim do sąsiadów, czekając, aż Mariusz się obudzi. Zależało jej, by od samego początku wiedział, że rodzina Szulców jest do jego usług. Mariusz długo się nie budził. Odrabiał poprzednie noce, podczas których sypiał krótko i w niewygodzie. Teraz możliwość leżenia w normalnym łóżku, w ciepłym pokoju, pod czystą pościelą dawała mu poczucie raju. Mógłby tak leżeć do południa, ale głód przypomniał mu, że pora wstać. To, co zobaczył na stole, tylko umocniło go w przekonaniu, że osiągnął błogostan. Na czystym stole, przykrytym białym obrusem, zobaczył talerz pełen pysznych kanapek. Jedne były z serkiem wiejskim posypane szczypiorkiem, inne z ugotowanymi jajkami i majonezem, a kolejne z wędzonym boczkiem i musztardą. Nie mógł uwierzyć, że w tak trudnych czasach ktoś może mieć dostęp do takich rarytasów. Teraz zrozumiał, dlaczego bracia tak bronią dostępu do środka. Do picia dostał kawę zbożową z mlekiem. Dawno jej nie pił, ostatni raz chyba w dzieciństwie. Po skosztowaniu wydała mu się napojem bogów. Już chciał się rzucić na kanapki, ale widząc zaskoczone miny kobiet, powstrzymał się. Zapomniał przecież się pomodlić. Szybko się zreflektował i powiedział, że chciał jedynie przyjrzeć się tak pięknie i smacznie zrobionemu śniadaniu, by okazać jeszcze większą wdzięczność Stwórcy za ten dar. Potem pośpiesznie się pomodlił i wręcz rzucił się na jedzenie. Zjadł wszystko, co było na dużym talerzu, choć normalnie była to porcja dla kilku osób, ale nie potrafił się powstrzymać i przestać. Na koniec poklepał się po brzuchu, po czym zwołał zbiórkę. Był już gotowy do przemowy i przejęcia władzy nad osadą. Kochani bracia i siostry, przemówił. Na wstępie chciałbym wam serdecznie podziękować za gościnę, ale również za to, że tak wiernie trwacie w wierze. Wasza wytrwałość jest znana i doceniana przez biuro główne. Wysłano mnie do was, byśmy mogli na nowo odbudować naszą działalność.
Niedługo ateistyczny rząd zostanie obalony i ludzie będą głodni wiedzy o Bogu i Jezusie. Będą to dla nas prawdziwe żniwa duchowe. Jeszcze wiele osób musi poznać prawdę, by móc przetrwać nadchodzący Armagedon. Jesteśmy odpowiedzialni za ludzi na naszym terenie, dlatego już teraz musimy omówić naszą przyszłą strategię działania. Może warto pomyśleć o drukowaniu traktatów wzorowanych na tych, którymi dysponowaliśmy przed zakazem. W tym momencie Jakubowi zaświeciła się w głowie czerwona lampka. Czy Mariusz nie jest przypadkiem szpiegiem, który chce zdemaskować ich działalność? Spojrzał na Tymka oraz innych braci i delikatnie przekazał sygnał, by milczeli. Każdy zrozumiał w mig, o co chodzi, ale w tym samym czasie Sara chciała się od razu pochwalić ich drukarnią, pomimo że wcześniej była przeciwna tej działalności. Na szczęście Tymoteusz zauważył, że żona chce się wygadać, ścisnął ją za rękę i dotknął palcem swych ust na znak milczenia. Sara się obruszyła, ale zastosowała się do zakazu męża. Tymoteusz szepnął jej jeszcze, że później wszystko jej wytłumaczy. Reszta również zachowała ostrożność i nie wspomniała słowem o działającej drukarni. Nawet Marcin zachował milczenie, chociaż miał w planach przekazać Mariuszowi informację o drukarni na osobności, by w ten sposób wkupić się w jego łaski, wykazując się oddaniem i lojalnością wobec wyższych sobie urzędników organizacji.